Siema wszystkim, Pietras ze Zielonego Zakątku się kłania. Mały przegląd ogródka po miesięcznej przerwie z lutego. Za parę dni, półtora tygodnia już kwiecień jest. Mam parę nowości tutaj w ogródku. Przekopane. Ale jeszcze roboty, jeszcze roboty, jeszcze nasadzeń jest. Mnogo, mnogo. Idziemy w kierunku mojego laseczku. Małego, ale malutki, ale jest. Taki zagraniczny. Wszystko rośnie, jak się należy. Trochę nawozu podsypane. Don mój jeden. Idziemy. Już. Już się coś dzieje. Kwiaty puszczają. Kwiaty puszczają. Już się zaczyna coś dziać. Dziękuję z góry za nowe subskrypcje, za nowych widzów, bo doszło chyba dwie czy trzy osoby doszły, czy więcej, czy pięć nawet osób doszło. Że się zaczyna dziać wszystko już. Już kwiecień, kwiecień, jak przyjdzie, już będzie, nie będą te nocki takie zimne może, po minus 3, minus 5, będzie może cieplej, zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie czas. A nad stawikiem tak jest teraz. Nad stawikiem jest tak. Chyba wody więcej nie będzie. Zobaczymy. Nowe nasadzenia porobione. Tutaj jakaś obsiewka jest. Nazwa mi wyleciała z głowy. Na pewno będziemy montować pastucha. Na dniach już. Teraz. Na dniach. Chociaż od tej akcji ze zwierzątkiem typu wydra niczego tu nie widziałem niepokojącego. Trochę zjadło, trochę szkody narobiło, ale z kijem, z wędką będzie się czym na wiosnę pobawić, bo płotki jest, płotki, bączka, karasia, karaski są, także można będzie posiedzieć, trochę się pobawić. Tu je ładnie rosną.
Małe obejście zrobimy. Zrobimy i koniec będzie. O. Coś we wodzie były. Jakieś rybki. O. Coś było. Jałowce. Jałowce już też się powoli ruszają do życia. Ruszają się do życia. Tutaj też nowe nasadzenie jest. Akurat tutaj tawuła jest wsadzona, zasadzona. Zobaczymy, jak się przyjmie, co to będzie z tego. Teraz rzut z tej strony. Rzut z tej strony. No powoli, powoli się zaczyna dziać. Zaczyna się dziać. Robota zaczyna ruszać. To tak jak mówię, tylko te przymrozki jeszcze. Takie są niedobre, niedobre są te przymrozki. Trzeba naukrywać wszystko, co nowe jest sadzone. Robotki jest. Także kochani, dziękuję za 171 subskrypcji. Zachęcam do oglądania. Proszę o więcej. Także do miłego zobaczonka. Nie wiem, czy w kwietniu, czy jak będzie czas. Coś się wrzuci, coś się ciekawego wrzuci. Może będzie pierwszy połów rybek na stawie. Nie wiem, czy dziadek, mój ojciec przyjdzie łapać, czy ja będę łapał. Zobaczymy, zobaczymy. Także trzymajcie się, kochani. Do zobaczyska. Hej, Pieta się kłania ze Zielonego Zakątka.